Popatrz, to pupilek Adlera.
Bell.
Kurwa, ty tak na poważnie?
Nie nakręcaj go.
Nie, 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 nie. Chwila, muszę to wyprostować.
Zaczyna się.
<laughs> No ta, Castro i mnie łączy pewna historyjka. Miałem szansę załatwić skurczybyka, ale wywiad dał dupy. Fala gówna zalała potem cały Waszyngton. Jeśli okaże się, że Perseus kumpluje się z Castro, a Hudson przypadkiem znajdzie mój nabój w głowie Fidela, cóż, umówmy się, że to było niechcący.
Hm. Zdążył w pięć minut, a oczekiwałem wykładu. Nie, szukaliśmy kogo innego w Khe Sanh. Racja. Nasz zespół był niedaleko Adlera w Hue City.
Wtedy po raz pierwszy miałem nieprzyjemność poznać Hudsona. <laughs> Fiut nic się nie zmienił. Wciąż cechuje go osobowość zaszczanego koca.
<laughs> Słyszałeś? Jesteśmy sławni.
Ta, robimy wszędzie niezłą zadymę. Słuchaj, weź skończ mi tu pierdolić. W udawanym miasteczku nie prawiłeś mi komplementów. Czy mówisz teraz o Masonie?
No patrzcie państwo.
Ta, jedni wbijają cichaczem do K G B z Adlerem, hakują komputer i wracają cali. A ja będę miał wsparcie kumpla. Na miejscu Perseusa już bym zwiewał w góry.
A ja wtedy waliłbym do niego z moździerza. Dla Adlera jest to kulminacja trzech dekad skrupulatnego tropienia. Będzie pewnie strasznie markotny w trakcie misji. Radzę się mocno skupić i darować sobie nostalgię. Świetnie. Tak trzymaj.
I po co mi to mówisz?
Coś z tobą nie tak? To ma być miła pogawędka? Źle do tego podchodzisz.
Robimy sobie jaja. <laughs> Powinien się martwić. Ta.
Nara, Bell.